Tam na chacie jest. Co to za nowy tatuaż? Na cfelowni ci
Chodź do studia.
Puść muzykę.
zrobili?
A jest konwoj.
Masz kebaba?
Będzie kebab, będzie grzecznie.
No, dobra.
Kurwy będą, wszystko będzie.
Puść muzyczkę.
Wodarz, prosimy o muzykę. A dobrze wygląda.
Czaruś cudowne śmigło przesyła 3 złote. Pozdro dla Jarka, jebać Marka, pozdro dla Jarka, jebać Marka,
Czemu?
<laughs> Coś mnie hejtują nas.
pozdro dla Jarka, jebać Marka, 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 pozdro dla Jarka, jebać Marka,
Ja ci kurwa dam jebać Marka! Kurwo ty!
Może zjeść konwoj.
pozdro dla Jarka, jebać Marka, pozdro dla Jarka.
Ciebie jebać, jebać będę zaraz. Jaka patologia ile?
<laughs> Zostań, brachu.
Patologia się robi.
Zostań, brachu.
Patologia.
To tylko studio.
No.
Marek, nie przejmuj się, to cwele wyzywają.
Ja wyzwałem, nie?
Proszę, Cypisa, Cypis, biała mewa.
Kowboj, zaraz tam wpadnę i cię przez okno wyrzucę.
A pasuje ci konwoj, kurwa, idealnie jak konwoj.
Jedna wpadła, to nie wyleciała!
O gej przyszedł przesyła 3 złote. O ten gej przyszedł, co go zamówiłem, wygląda jak cwel z więzienia.
Cypis.
O ten gej przyszedł, co go zamówiłem, wygląda jak cwel z więzienia.
Ojej? Jo?
O ten gej przyszedł, co go zamówiłem, wygląda jak cwel z więzienia.
Dziś sobota, więc wypada zapierdolić mega włada. Już podjeżdżam pod remizę, na kozaku kurwa wlizę i wyliżę każdą niunię.
O ten gej przyszedł, co go zamówiłem, wygląda jak cwel.
Na imprezę bydło sunie, mam na girach Air Maxy, kurwą będę dawał klapsy. Złoty Rolex za 100 koła, ona skoczy na dzięcioła. Barman woła, wodzi reja, w kiblu kurwa leją geja. Ja to lubię patologię, gdzie bym nie był pipę robię. Lecę grubo na hardkorze, tej zapodam tamtej włożę. Wjeżdża biała mewa, dziura lewa, więcej nam nie trzeba. Będzie gleba.
Dobry, dobry jesteś.
Barman wódkę mrozi, baza wchodzi, dealer koks dowozi. O to chodzi. Wjeżdża biała mewa, dziura lewa, więcej nam nie trzeba. Będzie gleba. Barman wódkę mrozi, baza wchodzi, dealer koks dowozi. O to chodzi. Wjeżdża biała mewa, dziura lewa, więcej nam nie trzeba. Będzie gleba. Barman wódkę mrozi, dealer koks dowozi.
Jest?
Jednej włożę, drugiej liznę, dziś na mordę kurwa pisknę. Jak się bawić to konkretnie, walę w kino, bo mnie zetnie. Nosek biały, duże gały, dziwki pchają się na pały. Nogi tańczą, chuje stoją, jutro to nas czeka ojo.
Czeka, ojo.
Weź opierdol DJ-owi, pokaż cycki cypisowi. Kurwie dwa razy nie gadać, zaczyna na chuja siadać. Tu się puści, tam pociągnie, walnie setę węża wciągnie. Każda dziura zajebana, w pizdę wsadza se szampana. Wjeżdża biała mewa, dziura lewa, więcej nam nie trzeba. Będzie gleba. Barman wódkę mrozi, baza wchodzi, dealer Dowozi. O to chodzi. Wjeżdża biała mewa, dziura lewa, więcej nam nie trzeba. Będzie gleba, barman wódkę mrozi. Chodzi, dealer koks dowozi. O to chodzi. Wjeżdża biała mewa, dziura lewa, więcej nam nie trzeba. Będzie gleba, barman wódkę mrozi. O to chodzi, dealer koks dowozi. O to chodzi. Tracę rozum, kupę floty, bo za duże kurwa loty. Dobra impra też kosztuje, walę w szyję, nos pudruję. Tu postawię, tam postawię, ważne, że dobrze się bawię. Dobra muza ryje głowę, słuchaj mała, ja cię lubię, możesz wierzyć albo nie. Ty wariatko, kocham cię, jarasz mnie, gdy się rozchylasz i po piście palcem gilasz.
Śmigiełko braci przesyła 3 złote.
Gili, gili, masz łaskotki, pokaż mi jak miał rząkotki.
Dawajcie bracia Śmigiełko, dawajcie bracia Śmigiełko, dawajcie bracia Śmigiełko,
Załóż wrotki, przyjedź do mnie, tylko nie zapomnij o mnie.
Pierdol się!
dawajcie bracia Śmigiełko, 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 dawajcie bracia Śmigiełko.
Masz pomagać śmigłem. No i pomacham.
Wjeżdża biała mewa, dziura lewa, więcej nam nie trzeba. Będzie gleba, barman wódkę mrozi. Dealer koks dowozi. O to chodzi.
600 osób nas ogląda.
Ile?
600. Na razie.
No, nie słuchaj, nic głupot nie rób, to ten, albo to telewizor lubi.
W telewizji gadali?
No i była woda macha.
KOW2 Boy, co ty taki w gorącej wodzie kąpany?
To?
Jak tam? Zajebiście. Włodarz to ty? Włodarz pisze z nami.
Ale córkę maje.
KOW2 Boy, co ty taki w gorącej wodzie kąpany? Siema Marek, opowiedz coś o sobie.
Odpowiedz coś im.
Bolą mnie zęby. <laughs>
Bolą go zęby.
Powłodarz, co tam Czaruś?
Jest to działa. Chuj. Tu robię.
Studio?
Tu robię.
Afera jest. Potrzebujecie coś do noska?
Nie.
Może?